Hej, witajcie, witam was z tej strony Mariusz. Czas na ogłoszenia parafialne. A więc czego będą dotyczyły te ogłoszenia? A więc teraz jest czas niestety na studiach, jest sesja egzaminacyjna. A jak jest sesja egzaminacyjna, tak po niej następuje sesja poprawkowa i niestety też mnie ona dotyczy. Ale po co to mówię? Ponieważ jest to ważne przynajmniej dla mnie. I tak, jeśli skończy się pozytywnie sesja, myślę, że powinna się jakoś skończyć ta poprawkowa. Będę planował w najbliższym czasie, zaraz właśnie po skończeniu sesji, zacząć prowadzić już tak regularnie, nie wiem jak powiedziałem, czy dobrze powiedziałem, regularnie. Będę prowadził swój kanał na YouTubie. Będą się częściej pojawiały filmiki, a nie tak jak do tej pory, że był jeden filmik na miesiąc, czy tak, czy z inną częstotliwością. Kolejna rzecz, nie wiem jeszcze jak będzie, będzie seria filmików będzie nazywana, nie wiem, czy El Pasa, El Passable, jak jest moja nazwa użytkownika, czy jakoś w ogóle będzie inaczej nazwana, ale myślę, że chyba jakoś inaczej, nie wiem, na przykład mariuszvlog, czy coś takiego, ponieważ moja nazwa użytkownika troszkę taka jest głupia, tak doszedłem do wniosku i może jeśli coś wkomponuję w nazwę swoje imię, coś tam jeszcze dodam, będzie jakoś to inaczej wyglądało. Kolejna rzecz, którą warto powiedzieć, to jest to, że moje filmiki będą się pojawiały na YouTubie, ale ich nie będę umieszczał na swoim prywatnym kanale, znaczy nie kanale, tylko na profilu na Facebooku, ponieważ jak do tej pory duża część, albo nawet większość osób oglądających moje filmiki to byli moi znajomi znaczy ogólnie znajomi w realu, ale to się tak odbywało, że ja dany filmik, który tutaj przesłałem na YouTubie, wklejałem na swój Facebook, na swoją tablicę na swoim Facebooku i znajomi moi oglądali, komentowali, tutaj też się wyświetlenia pojawiały. I teraz właśnie tak nie będzie, ponieważ chciałbym jednak zdobyć jakąś część widowni, niezależną od tego, że to będą moi znajomi, czy też nie. Fajnie byłoby mieć jakoś to troszkę tych widzów, którzy będą oglądać moje filmiki też z zaciekawieniem, będą mi się podobały, a nie tylko to, że ja wyślę filmik na YouTubie, później umieszczę go na Facebooku i to będzie taka tylko aktywność. Na razie mam 14 subskrypcji. Dziękuję wszystkim, którzy subskrybują mój kanał.
Chciałbym, żeby było więcej użytkowników, a czy będzie, no zobaczymy. Będę się starał, a czy do tego dojdzie, to nie wiem. Nie mam jakiejś określonej liczby userów, którą chciałbym mieć. To wszystko jest tak na spontanie kręcone i myślę, że jakoś to fajnie wyjdzie i fajnie będzie się jakoś to kręciło. Kolejna rzecz. Odnośnie laptopa, jak już jak jest na moim poprzednim filmiku, pokazywałem wam niestety mój rozwalony laptop. Znaczy rozwalony, matryca jest rozwalona. Jeszcze jak do tej pory laptopa nigdzie nie oddawałem do naprawy, ale myślę, że wyślę go do serwisu, ponieważ wolę więcej zapłacić niż dawać laptop osobie jakiejś prywatnej albo jakiemuś, nie wiem, jakiejś osobie, która reperuje. Wolę zapłacić więcej, ale mieć tą gwarancję, że naprawdę wszystko będzie działało. Ja tak mam to takie, nie wiem, jakby to powiedzieć, mam takie przekonanie do serwisu, że oni naprawdę dobrze zrobią. Może na pewno będzie tak samo, ale jakoś ma takie głupie przyzwyczajenie, że jednak serwis to jest rzecz święta i dobrze zrobią. No to co? To myślę, że chyba tyle jak na razie. Aha, jeszcze co mogę dodać od siebie. Jeśli będzie jakaś pewna widownia na moim kanale, będzie większa ilość osób, które oglądają moje filmiki, także myślę, że będzie można, że na pewno zrobię jakieś serię Q&A, czyli wy zadajecie pytania, a ja na nie odpowiadam. Mogą być też czasami live, chociaż myślę, że na razie na pewno nie, ponieważ nie opłaca się robić dla kilku osób, a jestem naprawdę takim nieprofesjonalnym youtuberem i długo nim będę, albo nawet nie będę w ogóle żadnym profesjonalnym, tylko ciągle będę wysyłał takie filmiki kręcone z ręki. Teraz właśnie trzymam smartfona, włączone nagrywanie na jakość HD i taki właśnie filmik, który teraz jest kręcony, od razu wyślę na YouTube'a. Prawdopodobnie nie będę jak na razie używał żadnych programów do tworzenia, do kombinacji, do tych filmików. Będę to tak wszystko wysyłał jak jest, tak nieprofesjonalnie, ale myślę, że jakoś fajnie to mimo wszystko będzie. No to co? No to chyba tyle. Także na razie do zobaczenia. Polecam swój kanał i śledźcie go. Łapka w górę albo w dół, jak chcecie, to od was zależy. Na razie, cześć.